Artur Boruc znów został wybrany najlepszym zawodnikiem swojej drużyny. Niemalże udało mu się powstrzymać na Old Trafford Manchester United. I to jest kolejny dobry występ Boruca w Premier League. Wojtek Szczęsny też puścił dwie bramki w meczu Arsenalu z Liverpoolem. Powiedz, jeszcze niedawno zastanawialiśmy się, czy, czy, czy Artur Boruc w ogóle powinien wrócić do reprezentacji Polski. Czy myślisz, że coraz bliżej jest dyskusji, czy który z nich, Wojtek czy Artur, powinien być bramkarzem numer jeden, patrząc na Boruca w takiej formie?
Znaczy ja myślę, że jeżeli będą najbliższe mecze Arsenalu i, i Southampton wyglądać tak, jak wyglądały te ostatnie, nie mówię tylko o wczorajszych, tylko o kilku, o kilku ostatnich, no to jest to bardzo prawdopodobne, bo w tej chwili sytuacja jest taka, że i Szczęsny, i Boruc mają przed sobą bardzo, bardzo słabe, słabe defensywy. No każdy, kto ogląda Arsenal i każdy, kto ogląda Southampton, no widzi, że, że w defensywie nie działa tam nic, że te defensywy są dziurawe, że e, czasami e, bramkarze Arsenalu są postawieni w jakiejś dziwnej, w dziwnej sytuacji przez to, że trzech obrońców po kolei się, e, się pomyli.
Dwie najgorsze defensywy Premier League, byś powiedział?
No znaczy nie pewnie pod, pod względem, pod względem liczby goli, tak? No, ale, ale, ale jeżeli chodzi, ale chodzi o, o błędy, no to pewnie to jest ścisła, ścisła czołówka.
Ale błędy.
No i je, mamy Szczęsnego, mamy Boruca, obaj grają przed bardzo słabymi obronami. Ja mam wrażenie, że w ostatnich meczach to jednak lepiej broni Boruc od, od Wojtka. I nie wiem, czy to wynika z tego, że Szczęsny ma już, ma już po prostu dość. Znaczy, ile można, ile można patrzeć na to, jak, jak obrońcy dopuszczają napastników do, do świetnych, do świetnych sytuacji, ile razy można, można rato, ratować, ratować zespół. I, i może, może z tego to wynika. Boruc jednak niedawno, nie, niedawno wskoczył do, do bramki. On też gra w zespole, który, który gra o coś innego, no bo jednak Szczęsnemu cały czas i słyszę od trenera, od kibiców, że, że gra w zespole, który ma walczyć o awans do Ligi Mistrzów. Boruc ma się utrzymać, więc zupełnie inaczej wychodzi się na boisko z, z, w Southampton, a inaczej, a inaczej w Arsenalu. Więc wydaje mi się, że gdyby było tak, że w najbliższych sytuacjach ta sytuacja by się nie zmieniła, czyli a pewnie, pewnie się nie zmieni, bo nie, nie wydaje mi się, żeby, żeby nagle obrona Arsenalu nauczyła się bronić, albo tym bardziej defensywa Southampton. Jeżeli będzie taka sama sytuacja, że i obrona jednej i drugiej drużyny będą grały słabo, a Boruc będzie się prezentował lepiej od, od Szczęsnego, no to przed meczem z Ukrainą już możemy mieć na, na dobre trwającą dyskusję o tym, czy, czy w bramce powinien stać Boruc, czy powinien stać Szczęsny.
To co twoim zdaniem powinien zrobić Waldemar Fornalik? Kto powinien bronić w meczu z Irlandią? Czy, czy, czy obaj bramkarze po połówce?
No, ja myślę, że w idealnym, w idealnym świecie to powinno być tak, że bramkarz, który broni z Irlandią, zagra też w tym meczu z Ukrainą. No, na mecz San Marino, może o meczu San Marino nie myślmy, no bo to zupełnie, zupełnie inny, inny mecz będzie czekał wtedy naszą reprezentację. No ale mamy w tej chwili taką, taką sytuację, że Wojtek Szczęsny nie grał w reprezentacji od sierpnia, od tego meczu ze Estonią, który był był zresztą bardzo, bardzo słaby i też zakończony błędem polskiego bramkarza. Boruca nie było w kadrze jeszcze dłużej. Ten, który grał regularnie w reprezentacji, czyli Przemysław Tytoń, w ogóle nie występuje, nie występuje w klubie, więc no, szczerze mówiąc nie wiem, co ma zrobić trener, e, trener Waldemar Fornalik, bo każde, każde wyjście ma wady. Jeżeli postawi tylko na Szczęsnego w meczu z Irlandią i na przykład za dwa tygodnie się okaże, że Szczęsny e, odpukać doznał jakiejś kontuzji, no to wtedy okaże się, że ma jednego bramkarza, który nie gra i drugiego, który w ogóle nie grał z tymi piłkarzami, których ma, e, ma teraz. Jeżeli postawi na, jeżeli postawi na, tylko na Boruca, tylko na Boruca, no to w, z kolei ryzykuje kontuzję Boruca. No a jeżeli postawi na ich obu, że jeden zagra czterdzieści pięć minut i drugi czterdzieści pięć minut, no to może się okazać, że te czterdzieści pięć minut to jest jednak za mało, żeby przyzwyczaić się do, do gry w tej, w tej, w tej reprezentacji. No zrobiło się tak, że tak przez lata wydawało nam się, że na bramce nie, nie będziemy mieli problemu i tego problemu w porównaniu z niektórymi innymi reprezentacjami cały czas nie mamy, no ale to, to nie jest też tak, że, że Waldemar Fornalik w ogóle nie myśli o tej, o tej pozycji. Były takie czasy, kiedy było jasne, kto jest pierwszym bramkarzem reprezentacji, teraz to jasne nie jest i szczerze mówiąc to nie zapowiada się, żeby cokolwiek się tutaj zmieniło.